Witam was, ja jestem Jacob, a oto kolejny odcinek Let's Play Fable. E, ponieważ <clears throat> teraz będę mógł już e, pójść na tą misję, na, podczas której już będę musiał zrezygnować z innych misji, zrobię sobie poniższe misje.
About to go
E, pomniejsze, przepraszam bardzo. Tak, za dużo tutaj użyłem słowa misję, misji i tak
See you, hero.
We're now heading to one of the dormitories.
dalej. Ale sobie pogrzebałem tutaj w książkach. O, to się na pewno przyda. I, i chyba mam dosyć. No i zrobimy sobie takie pomniejsze misje. Jedną z tych, jedna będzie właśnie z tych, yy, którą, o której, którą chciałem zrobić w poprzednim odcinku. Yy, gdzie to jest? O. Obym miał dość wystarczająco dużo książek. Ten odcinek chyba będzie najkrótszy ze wszystkich w całej, w całym tym let's playu. O, noc jest. A dobra, mam własny domek, mogę się wyspać, co mi tam. Biegnij, dzieciaku, biegnij. Dlaczego wy nie śpicie o tej porze? O, moja żona. Cześć. Okej. No i chodźmy do szkoły. Poddawajmy te książki tym biednym dzieciom.
I'm lucky to be so happy.
Ciekawe, czy jakiekolwiek się spodobają temu gościowi i czy da mi wreszcie ten srebrny klucz. Hua. Hua, hua. No gdzie on jest? Prawie całe miasto się we mnie kocha.
Ah, there is an important quest card at the guild for you.
Can't believe it's you. Incredible. It's unreal.
Hmm, do you have a little macabre, perhaps, but uh, the tale of Maxley could teach some of our pupils a valuable...
No jak ty się z tym zgadzasz, to chętnie.
Ah, it lifts one's spirits to see. There once lived a hob, and Maxley was his name. He was that rarest of hobs, one with a brain. Making his bed in a stream wasn't for him. He'd rather live in a village, there among men. One day he decided to travel to town. He slew a great noble and put on his gown. In Bowerstone by all was he complimented, and though short of stature, he stood proud and erected. Hmm, goodness me. But Maxley forgot what he was and grunted hello. And when the men heard his voice, all they did know. They called out for guards, who lopped off his head. It stuck on a spike, dumb and ugly and dead. So when you're about to open your mouth, remember Maxley the Hob. For it's better to be thought an idiot than to be killed by a mob.
Jej, bardzo ciekawa historyjka.
Hmm, do you have a donate the Book of Spells?
No bez jej przecież.
Ah, Book of Spells.
Ile ci jeszcze potrzeba książek, człowieku? Gdzie tu jest status? Nie ekwipunek. Nie, nie, to w statusie bohatera jest. O. Hmm. Patrz, ile ja mam tutaj książek, człowieku.
Hmm, do you have a donation?
Przyjmij jakąś książkę.
Book of Spells.
Ech. Ciekawe, czy się go da zabić i dostać za to srebrny klucz. Dobra, nie będę sprawdzał. Idziemy po tą misję. Brązowa misja jest na pa, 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 Dębowa Dolina. Ech. Przeklęte książki.
I ta misja znajduje się dokładnie rzecz biorąc e, mniej więcej za naszym domem. Pokażę. Oby tam jeszcze byli.
Yoo-hoo!
Hua. O właśnie, ci tutaj strażnicy.
Yes, you. Ah, it's you, Pilgrim. We could use the help of a hero. Of course, I was hoping for someone like Thunder to come along. But I suppose you might be up to the task.
Weź. Człowieku, zrobiłem więcej niż grom.
We've been tracking a well-known assassin. We found out he's hiding out around Twinblade's tent in the bandit camp. Of course, we'd never be able to get in. But it shouldn't be a problem for a resourceful hero such as yourself, huh? This is a matter of vengeance as much as of justice. That scumbag killed my brother. There's one thousand gold waiting for you. Splendid. You'll do it. You'll receive your payment after you kill him.
Dobra, dobra. Ty, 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 nie, obóz dwóch ostrzy właśnie. Gdzie jesteś? A, ten. Nie ma tutaj nikogo oprócz tego gościa, którego możemy wynająć. A nie, są jednak.
I just hope he doesn't need someone to watch your back.
To czemu ich nie ma na mapie? Hmm. Nie mogę się zdecydować co do tej misji. To jest y, niezrozumiała. Zaraz wam wytłumaczę, o co chodzi.
You haven't seen a group of guards round here, have you? Big, hairy fellows led by a real nasty piece of work.
Czy...
That bastard's been hunting me down for days. Can Believe it. My own brother wanted to kill me.
No właśnie, tutaj się okazuje, że właśnie on nie zabił y, swojego brata, tylko to po prostu jego brat jest.
I know we haven't always got on. I mean, he joined the bloody guards and I, well, I went a different way. But we're still brothers. We're not even that different. He's killed his fair share of people too, you know. I know what he's thinking. Mother's ill again, and he's never been able to convince her to write me out of her will. Besides, who's going to question a guard who brings down an assassin?
No właśnie. I tutaj możemy pójść po stronie złoczyńcy i zabić strażników, albo pójść po stronie strażników i zabić złoczyńcę. Ale nie wiem właśnie, po której stronie wybrać. Zawsze byłem po stronie strażników i nie wiedziałem, właściwie nic się wtedy nie działo. A dobra, skoro mamy tyle czasu na odcinek, to szybki zapis. I zobaczymy, jak to jest po tej stronie, jak to jest po tej stronie, żebyście mieli, żebyście od razu wiedzieli, jak to wygląda. To na początek y, pójdę po stronie strażników.
Hey, put that weapon away. I'm a bit jumpy at the moment. Can't be too careful. So he sent you, did he? I should have known that coward would. So, how much is he, um, one thousand gold? Now, what would you say if I doubled that? With him gone, the inheritance will be all mine. Yes. I tell you what. No. Do you... Very good, then. You leave me.
Dobra, zabiję ich. Walczcie, madafaka. To są cieniasy. A dobra. Wytrzymały jest. Wow, mocne to było. Po prostu trzeba oddać tamtemu gościowi. No właśnie.
Dobra, i zobaczymy, co się teraz stanie. A później wczytam i zobaczymy yy, inną metodę. Noż. Jak zwykle nie tam, gdzie trzeba. Ej, co jest? Jeden facet się we mnie kocha? Noż.
Enjoy yourself.
Czy tutaj pary homoseksualne też istnieją w tej grze?
You think you got him, boss?
Not a chance. My brother's been a dagger in my backside since we were kids. I won't be rid of him that easy. You were always my mother's favourite, too. Oh, I'm sure he's a very nice assassin, Toby. You could learn a lot from him, you could.
Pff.
Uh. Still, it's not nice, is it? Who the hell asked you? I'd rip his throat out with my own hands if I had the chance. He's brought nothing but disgrace in my family. I'll be damned if I'm letting him get... Well, well, look who's come.
Głupota.
Excellent. That contract belonged to him, all right. Right, here's your gold.
Tysiąc sztuk złota. I nic więcej. A zobaczmy, co się stanie teraz. A nic się nie stanie. Dobra, to wczytujemy. Wczytujemy. O właśnie. I idziemy na układ z zabójcą. Dobra. O.
Hey, but I'm a bit jumpy. It's hard to be too careful. So he sent you, did he? I should have known that coward wouldn't have the guts to kill me himself. So, how much is he, um, one thousand gold?
Hm.
Now what, with him gone, the inheritance will be all mine. Yes. I tell you what, the two thousand gold is yours now if you accept. No. Do you know how many people I have to kill to earn two thousand?
Teraz to tak.
Marvelous. I'm usually the one being paid for these things, but here you go. Pleasure doing business with you. You are a true.
Wow. To dodało mi zła, widzę. Czyli to nie w moim stylu. Ale dobra, dokończmy robotę.
Zarżnijmy go. E, to najpierw schowam. W niektórych miastach można normalnie wyciągać broń.
Beer if you would.
I to jest fajne. Odstrzelę mu łeb.
So he's paid you more to kill us. I should have known. I guess this means we get to...
Aha, nic mi nie zrobicie. No, wszystko jasne. Czyli trzeba było zostać przy tamtym. Dobra, to teraz wiecie wszystko na ten temat. I ja też w każdym razie. Czyli wiadomo, być po stronie zabójcy to jest źle, a być po stronie strażników to jest dobrze. Mimo że uważam, że właśnie to mm, yy, strażnik robi źle. E, dobra, walić to. Na tym będziemy kończyć ten odcinek, a ja wczytam sobie znowu i zrobię to tak, jak chciałbym. No i to tyle. Komentujcie, subskrybujcie i życzę miłego Sylwestra, bo w końcu jutro właśnie on jest. Cześć.